Cześć, to jest jedenasty odcinek Road To Amsterdam. Ostatnia prosta przed maratonem, który odbędzie się już dwudziestego października. jedenasty tydzień przygotowań. Treningi są coraz mocniejsze, ja też jestem coraz mocniejszy. Na Waszą prośbę e, będę się posiłkował trochę e, spisem moich treningów, żeby Wam jeszcze powiedzieć, w jakich butach co biegałem. Poniedziałek po Kopenhadze już było powiedziane w poprzednim odcinku Road To Amsterdam, więc odsyłam tam. Wtorek w tym tygodniu rozpocząłem od biegania czternastu kilometrów wraz z rytmami dziesięć na dwadzieścia sekund. Biegałem to w butach ASICS Noosa Tri szesnaście. Rytmy wyszły średnio po dwa czterdzieści sześć na przerwie cztery dwadzieścia siedem, a całość czternastu kilometrów to średnia cztery czternaście. Biegało mi się naprawdę bardzo luźno, bardzo swobodnie. E, czułem jeszcze takiego luza i rozkręcone nogi po, po Kopenhadze. Po południu biegałem ósemkę po cztery trzydzieści dziewięć z Bartkiem Olszewskim i ten trening wykonałem w Asicsach Nova Blast cztery, czyli w takich dużo bardziej amortyzujących butach niż Noosa Tri szesnaście z poranka. Następnego dnia w środę biegałem trening czternaście razy kilometr. Ten trening wykonałem pierwszy raz w butach New Balance Trainer cztery, trzy, przepraszam, tak, New Bara-, New Balance Supercomp Trainer trzy. Pierwszy raz miałem je na nogach. Postanowiłem, że sprawdzę je w wymagającym treningu, bo czternaście razy kilometr miało być w okolicach tempa maratońskiego, na krótkiej stumetrowej przerwie w okolicach trzydziestu pięciu do czterdziestu sekund. Jak Piotrek zobaczył mnie, że biegam w butach treningowo-startowych, a nie, nie w startówkach, to zaśmiał się, że, że podszedłem dosyć luźno do, do tego treningu. No ale czułem się dobrze. Odcinki biegałem między trzy dwadzieścia jeden, trzy dwadzieścia dwa wpadł jeden do trzy szesnaście ostatni. Naprawdę dobrze się czułem na tym treningu, biegało się bardzo przyjemnie, pod kontrolą. Raczej musiałem uważać, żeby nie przedobrzyć i nie biegać za szybko.
czternaście razy kilometr za mną, między trzy dwadzieścia dwa a trzy siedemnaście. Zgodnie z planem przerwa około trzydziestu siedmiu sekund, ośmiu na, na sto metrów, więc luźna. W parku jeszcze biegał Piotrek i Mateusz, więc było sympatycznie. Biegałem w nowych butach.
New Balance Trainer, trójka, pierwszy raz i fajnie, na taki trening naprawdę spoko. Nie jest to typowa startówa. Wziąłem to dlatego, że raz, że są nowe, więc chciałem przetestować, a dwa, żeby było troszkę trudniej, no bo wiadomo, w treningu startowym jest zawsze trudniej niż w startowym, więc no i git. Dzisiaj jeszcze trening Run Radical Pro, a tu biegnie mój zawodnik, Mateo.
Schłodzenie trzy kilometry po cztery trzydzieści sześć wyszło naprawdę spoko. Z, z Mateuszem Kołodziejem sobie podtruchtaliśmy pod jego dom i to było na tyle. Po południu prowadziłem jeszcze trening dla grupy Run Radical Pro, więc znowu pojechałem do Parku Szymańskiego, gdzie naprawdę super kręci się robotę. W czwartek e, zrobiłem rano czternaście dwa, troszkę ponad czternaście kilometrów, średnio po cztery trzydzieści. Znowu w butach ASICS Nova Blast cztery. To są takie buty, w których teraz na ogół biegam te spokojne treningi. Zaraz po nim poszedłem na siłownię. Jak zobaczycie, no nie jestem specem od siłki. Robiłem kilka prostych ćwiczeń, dodatkowo jeszcze jakieś zeskoki z wyskokiem, trochę takiej mobilizacji i ćwiczenie, które ciężko nazwać, był to trochę przysiado martwy ciąg.
Czternastka rozbiegania za mną. Teraz trzeba dać recovery shake'a. Spadam na siłownię. Trzeba wrócić do robienia siłowni, na, no bo został ostatni dzwonek na to przed maratonem. Trochę wzmocnić dwójki, biodra, przywodziciele, bo to przy takim normalnym bieganiu, treningu to jest zawsze osłabione na maratonie. Wychodzi po trzydziestym którymś kilometrze, więc dzisiaj siłka, ale nie jakaś mocna, bo jutro czeka mnie dwadzieścia pięć razy czterysta, więc nie mogę mieć drewnianych nóg.
No, celem tej siłowni mojej było to, żeby już wcześniej robiłem w tym przygotowaniu dwa razy podobne ćwiczenia i one bardzo mocno e, niszczyły mi, odczuwałem później je w mięśniach dwugłowych, w przywodzicielach, w pośladkach. To są takie miejsca, które e, dosyć mocno cierpią u mnie na końcówce maratonu. To nie są mięśnie, które są mocno u mnie, widocznie w bieganiu ich tak nie wykorzystuję, ale na końcówce maratonu i po maratonie je bardzo, bardzo czuję. Więc zamysł był taki, żeby zrobić te ćwiczenia, które no mocno podniszczą mi e, dwójki i przywodziciele pośladki. Podniszczą po to, żeby one się później mocniejsze odbudowały, plus ja będę miał jakby możliwość pobiegania trochę treningów na takich zmęczonych, obolałych nogach, no bo to jest zupełnie inne bieganie na świeżych, a na podmęczonych, obolałych nogach. Po południu wyszedłem jeszcze na osiem kilometrów po cztery trzydzieści dziewięć, biegałem to w butach Kiprun K S dziewięćset Light, w butach z Decathlonu. Biegało się całkiem spoko, ale nie było jakiejś wielkiej świeżości. W piątek rano miałem w planach dwadzieścia pięć razy czterysta, znowu buty z Decathlonu, ale już karbonowe K D dziewięćset X L D, czyli ten ostatni but karbonowy z Decathlonu. Są jeszcze wyższe, ale jeszcze ich nie ma w sklepie, tylko biegają prozawodnicy Decathlonu w nich. Kipruna znaczy się. Biegałem dwadzieścia pięć razy czterysta, znowu przerwa krótka, sto metrów, trzydzieści pięć czterdzieści sekund. Wszystko wyszło zgodnie z założeniami, miałem to biegać między siedemdziesiąt sześć a siedemdziesiąt cztery sekundy, czyli to było takie tempo trzy dziesięć, trzy pięć. Wszystko biegałem między siedemdziesiąt pięć, a najszybszy ostatni był siedemdziesiąt dwa i dwa. Przerwa wychodziła tam pewnie pi razy drzwi po trzydzieści siedem osiem sekund na setkę, czyli z lekkim e, marszem, żeby po prostu jakbym truchtał całą przerwę, to bym robił ją za krótką, a tego nie ch-, nie chciałem. Podszedłem do tego, że wykorzystam całą przerwę, którą dał mi Piotrek, bo jak mam przerwę, to czemu mam z niej nie korzystać, skoro trener mi ustalił, że przerwa ma być teoretycznie krótka, bo trzydzieści pięć sekund między czterdzieści między odcinkami to jest mało, ale z drugiej strony na sto metrów to jest na tyle dużo, że no, trzeba przejść w moim przypadku do marszu.
Zadanie wykonane bardzo dobrze. E, powiem szczerze, że myślałem, że będzie to trudniejsza jednostka dla trener, dla zawodnika, ale nic, zupełnie nic to na nim nie zrobiło.
Następnym razem będę udawał, że jest ciężej.
Yy, dobrze, możesz udawać i tak w long sleeve'ie myślałem, że lecisz. A leciałeś w long sleeve'ie?
Nie, ale wziąłem spalacz tłuszczu, żeby było cieplej.
Ale ty mówiłeś, że widziałeś go w long sleeve'ie. I w za dużych butach, więc yy, jest zapas. Nie tylko w bucie, ale też i w nodze.
But...
Buty z Biedronki.
Buty z Decathlonu, czyli taka trochę sportowa biedronka. Yy, Mateusz, w poprzednim odcinku było, że jedziesz skopać dupsko redaktorowi Peszelowi.
Skopałem przed biegiem, a na biegu już niestety nie wyszło.
W weekend jadę do Gdańska zgrzać pana Pyszela, redaktora.
Ale trzymałeś go.
Cała prawda całą dobę, czy tam sama prawda całą dobę. Skopał, miał skopać i skopał.
Po południu e, miałem sesję u Gosi, u mojej psycholog. E, rozmawialiśmy jeszcze o Kopenhadze, trochę o tym, jaką powinienem mieć taktykę na bieg, czy trzymać się założonego tempa, czy mieć zadanie typu e, trzymaj się grupy, co by się nie działo i raczej oczywiście w ramach zdrowego rozsądku nie przejmować się, się tempem. Też troszkę dyskutowaliśmy na temat tego, czy mój spokój po Kopenhadze i jakby pewność siebie przed Amsterdamem jest faktyczna, czy jest to trochę taki trik mózgu. E, doszliśmy do wniosku, że raczej jest to, to prawda, czyli po prostu no, to, że start w Kopenhadze nie poszedł tak, jak go sobie zaplanowałem, to dalej e, ze spokojem robię swoje, dalej e, czekam na Amsterdam i jestem przekonany, że jestem w stanie pobiec tam, tam dobrze. W sobotę rano trudny trening, trzynaście kilometrów, w tym znowu rytmy dziesięć razy dwadzieścia na czterdzieści, te rytmy dużo wolniej, bo średnio wychodziło po trzy dziesięć. Biegałem, no jak to taki trening w Asicsach e, Noosa Tri szesnaście. Niestety mój Achilles był w dramatycznym stanie. Rano e, serio miałem mdłości z bólu przez pierwszy kilometr, dwa. Później to jako tak rozbiegałem, ale nie chciałem na rytmach jakoś bardzo mocno biegać, żeby nie przesadzić. E, zaraz po e, treningu musiałem jechać do pracy, też na nogach, więc e, no, mocno ucierpiał mój prawy Achilles. Przed drugim treningiem trochę się obawiałem, ale wyciągnąłem Voltaren z szafy, go w ogóle nie używałem od dawna. Postarałem się tam wysmarować sobie piętę Achillesa i powiem Wam, że no, była kolosalna zmiana. Ja tam bardzo dużo tego nawaliłem na, na piętę na Achillesa i pomogło. Mogłem sobie drugi trening spokojnie wykonać. Było to sześć i dziewięć kilometra po cztery trzydzieści siedem. No i jak to był spokojny trening, no to oczywiście w Asicsach Nova Blast cztery. I w niedzielę e, główne danie tygodnia, najmocniejszy mój long w tych przygotowaniach, ale zapowiada się jeszcze mocniejszy e, w tygodniu dwunastym. E, trzydzieści pięć kilometrów, kilometr rozgrzewki, trzy kilometry w, w granicach trzy pięćdziesiąt, trzy pięćdziesiąt pięć i później dziesięć razy dwa na jeden, dwa kilometry w założeniach takich w okolicach tempa startowego na maraton, kilometr takiej przerwy Z angielskiego się to nazywa floating pace, więc ani szybko, ani wolno. Końcówka była już ciężka, przyznaję, nogi były Achilles na pierwszym, na początku możecie zobaczyć, że trochę utykam, natomiast później już jakby Achilles nie był problemem, problemem były mocno zniszczone nogi po czwartkowej siłowni, więc w sumie osiągnąłem swój cel, czyli pobiegałem na podmęczonych nogach.
Na początek jest truchtanie, bo nie od razu zaczyna się longa z grubej rury. Prawda, Bartek?
Tak.
Trzeba rozgrzać ciałko.
To są rady mojego coacha. Dominiki oczywiście, nie Piotrka.
Bartek jest takim pro, że ma dwóch coachów. Jednego lepszego, drugiego
Jeszcze lepszego.
jeszcze lepszego. Ale kasztanów, Jezus! Żebym nie wyrżnęła.
Trening oceniam jako dobry, końcówka była trochę wolniej od założeń, natomiast pamiętajcie o tym, że założenia założeniami, ale tu chodzi o to, żeby zrobić dobrą robotę na treningu i wydaje mi się, że ta, ta robota wykonana była tak, jak wykonana być powinna. Łącznie trzydzieści pięć kilometrów, średnio po trzy trzydzieści siedem, już z tymi wszystkimi przerwami, schłodzeniem i tak dalej. Biegane na pętli, która jest oznaczona. Pętla ma tylko tysiąc czterysta metrów, ale biega się tam bardzo wygodnie. Jak się biega taki long z akcentem, że jest dziesięć razy dwa kilometry, to seria szybko mija, no bo po prostu odliczamy sobie tylko te szybkie odcinki. Nie, nie ma w głowie, że to aż trzydzieści pięć kilometrów, że to aż, to chyba wychodzi dwadzieścia pięć okrążeń. Naprawdę e, fajne miejsce do biegania.
Całość, cały tydzień to sto pięćdziesiąt sześć kilometrów, naprawdę sporo roboty, ale sporo dobrej i jakościowej roboty. Sobota była troszkę taka nerwowa ze względu na to, że mm, no, Achilles rano był w fatalnym stanie, bardzo fatalnym. No ale akcent zarówno środowy, jak i piątkowy, jak i niedzielny long, gdzie też trenowałem przyjmowanie węglowodanów. Miałem i mam cały czas podłączony czujnik cukru we krwi. Sprawdzaliśmy tam, jak moje ciało zachowuje się podczas długiego wysiłku, jak ono się zachowuje, gdy przyjmuje żele i węglowodany w płynie. No, cały ten tydzień naprawdę oceniam na, na bardzo, bardzo pozytywny. Przede mną tak naprawdę jeszcze dwa mocne tygodnie, później wypuszczenie i biegnę w Amsterdamie. Dzięki za, za dzisiaj. Jak macie jakieś pytania, to oczywiście zapraszam do komentowania. Dajcie lajka, suba, dzwoneczek i wszystko to. Hej!